Take care of your health. Gdy zawiodą wszelkie konwencjonalne metody leczenia, udaj się po pomoc do mistrza bioenergoterapii Ireneusza Stobieckiego.
Ścisk w klatce piersiowej i koniec, nic mi nie... Mi się wydawało, że już umierać chyba będę. Ja nie wiedziałam, co mam robić z sobą, płakać, iść, co robić. A teraz, no to przecież to nie ma porównania. Nie ma naprawdę porównania. Nogi same mi chodzą, zginają się same w kolanach. Z samochodu wyjdę, no to przecież nogę od razu wystawię. Ja kiedyś to musiałam jedną nogę wystawić i drugą ściągać z auta. Kręgosłup to przy zgięciu bardzo bolał mnie też, no a teraz no nie czuję nic. Po prostu nawet nie wiem, jak to powiedzieć, jak to opisać. No było zupełnie źle, a teraz jest zupełnie dobrze. I jest duża, duża, 100-procentowa poprawa.
Ireneusz Stobiecki pomógł setkom chorych, pomoże i tobie.
Pan Ireneusz jest częścią historii polskiej bioenergoterapii. Pomógł nie tylko setkom, ale tysiącom potrzebujących w Polsce i w USA. Pomoże i Tobie. Zobacz uzdrowienia. Zapraszamy na indywidualne spotkanie z Panem Ireneuszem, Ciebie i Twoich bliskich. Zadzwoń i zamów wizytę.